Dzień dobry, dzień dobry kochani. Bardzo, bardzo serdecznie chciałam Wam podziękować za zakup mojego pierwszego e-booka o tytule Nieporadnik życiowy. No, jestem zaskoczona, ile osób sięgnęło właśnie po, po tę moją pierwszą pozycję na świecie. Zawsze miałam takie marzenie, żeby napisać książkę i zaczęłam od tego e-booka. Nosiłam się z tym zamiarem bardzo długo, aż w końcu powiedziałam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, robię to. I dziękuję za komentarze, za wszystkie wiadomości tych osób, które przeczytały i chciały się podzielić wrażeniami. I ten feedback jest niesamowity. Bardzo Wam za niego dziękuję. Oczywiście czekam na następne, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszych wrażeń. To, co przeczytałam, jak ludzie odbiera, odebrali tego e-booka, to to, że jest go za mało, że chcieliby przeczytać więcej, więc następny jest w drodze w zupełnie innej tematyce, ale jakże otwierającą, otwierającej świadomość. Jeszcze niczego nie zdradzę, żeby to było niespodzianką. No dobra, są trzy <laughs> w drodze. Kolejna rzecz jest taka, że um, dla niektórych był wzruszający. Niektórzy tam odnaleźli siebie i, i napisali, że widzieli tam cząstkę siebie, swojego dzieciństwa. Niektórzy bardzo głęboko w to weszli i, i gdzieś te emocje też im się udzieliły, więc bardzo, bardzo się cieszę, że, że może on być wkładem dla innych. Oczywiście sprzedaż cały czas trwa i będę wdzięczna za polecajki, za udostępnienie, żeby jeszcze inne osoby mogły z niego skorzystać. Jest tam mnóstwo ćwiczeń, które pomagają wyjść ze strefy takiego komfortu, zrobić pierwsze kroki w drodze do pokochania siebie, bo to jest bardzo, bardzo ważny temat, w którym gdzieś tam ciągle spotykam się z tym, że, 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 że większość ludzi ma z tym problemy. Jak bardzo jest to uwalniające i pozwala po prostu przejść przez życie z lekkością. Są tam jeszcze inne wyzwania. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się spodobają, więc będę wdzięczna przeogromnie za to, jeśli zechcecie, to polecać znajomym, żeby również zakupili tego e-booka i mam nadzieję, że, że będziecie czytać następne. Bardzo, bardzo dziękuję Wam wszystkim, wyrażam przeogromną wdzięczność. Tego nie da się opisać słowami, jaką wdzięczność, wdzięczność teraz dla Was czuję. Po prostu dziękuję, dziękuję, dziękuję i niech Wam on kreuje przepiękne rzeczy. Jeszcze jedna rzecz, jeśli do kogoś nie trafił e-book, to bardzo proszę o informację prywatną. Możecie do mnie pisać na Messengerze albo na maila do kropka krolikowska małpa gmail kropka com. Czasami wkradają się jakieś błędy, na przykład literówka w adresie e-mail albo jakieś inne problemy techniczne. Ja wtedy to nadrobię i wyślę Wam po prostu prywatnie ze swojego konta tego e-booka. No cóż, życzę Wam przecudownego dnia pełnego lekkości, radości i harmonii. Cześć!